Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Mam nadzieję, że się stęskniliście za Japana składam. Przy okazji chciałam wam powiedzieć, że mega się uśmiałam, jak w poprzednim filmie właśnie Japana zjadam. Mówiliście, że w ogóle mam piękny makijaż, że bardzo mi pasuje i tak dalej. I słuchajcie, to był challenge na kanale Beauty, gdzie musiałam wykonać cały makijaż tylko trzema kosmetykami. I na przykład całe oko, czyli kreskę jak gdyby linerem i brwi zrobiłam tuszem do rzęs. Wiecie, tak jak gdyby tą szczoteczką, więc po prostu uśmiałam się setnie. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to tutaj możecie sobie kliknąć i zobaczyć, bo to było genialne. No i bardzo wam dziękuję za komplementy. Nie spodziewałam się tego. Ale wracając do tematyki filmu, dzisiaj mamy ten oto piękny zestaw z gumkami. Dzisiaj sobie wypróbuję czarny podkład, więc dajcie znać, czy wolicie taki, czy drewno, które było. Więc tak jak pamiętacie, tak wygląda pudełko. Każdy ma dokładnie taki sam kształt. To wygląda jak pudełko z chińskim żarciem na wynos. I w środku jak zwykle mamy instrukcję, która jest oczywiście wielka, ją się rozkłada, ale to potem. I tutaj foremka w pięknym kolorze. Dum, dum, dum. Och jejku, od razu widzę miniaturową formę do gofrów. Piękne. I na koniec 4 kolory tej specjalnej masy do gumek. Pudełko sobie na razie odstawiam na bok, bo teraz się nie przyda, dopiero będzie potrzebne do gotowania. Po wyjęciu masy okazało się, że jak zwykle bardzo ładnie pachną. Ta seledynowa pachnie waniliowo, niebieska pachnie jak winogrono, biała bardzo delikatnie pachnie, wydaje mi się, że to jest śmietankowy zapach. I czerwona pachnie jak truskawka. Kiedy patrzę na instrukcję, to widzę, że jest tu mnóstwo, mnóstwo kroków, więc po prostu będę szła dokładnie tak, jak pokazują po kolei, żeby się nie zgubić. Najpierw muszę zrobić 3 bite śmietany. Odetnę sobie kawałek masy i jak zwykle rozgrzeję najpierw w dłoni. Teraz muszę spryskać formę wodą i robię to po to, żeby masa nie przykleiła się do formy, żeby było łatwiej ją wyjąć. Teraz wkładam masę do foremki i zamykam. Proszę bardzo. Piękna bita śmietana. Teraz nożykiem obcinam pozostałą masę. Ok, i pierwsza bita śmietana gotowa, teraz jeszcze takie dwie. I są 3 miniaturowe bite śmietany. Teraz muszę zrobić 5 pasków z tej białej masy. A nie, tutaj źle zrozumiałam. Zamiast robić paski, to muszę tutaj odcisnąć paski. Ale to nie jest źle, bo jest prawie ten sam wymiar. Więc jeszcze raz rozgrzeję masę. Znowu popryskam foremkę.
I odciskam słupek. Znowu muszę odciąć brzegi. I teraz ten słupek muszę skręcić wokół własnej osi. I z tego co widzę, to będzie udawało krem, czy tam bitą śmietanę. I na razie odłożę to na bok i zrobię jeszcze takie 4. Teraz z żółtej masy muszę zrobić jednego banana i dwie małe kulki. Kulki będą łatwe, więc zrobię je od razu. Tutaj nie podali dokładnego wymiaru. Podejrzewam, że ma być mniej więcej trochę mniejszy od banana. I je też odłożę na bok. Teraz masa na banana. Wkładam do formy. Słodki bananek. Znowu użyję żółtej masy do makaroników. Spryskuję foremkę i wkładam część masy do środka. Tutaj brzegów nie obcinam, tylko odrywam, bo wiadomo, że makaroniki mają takie poszarpane brzegi. Tak wygląda. Muszę zrobić drugą część. Teraz zrobię makaroniki z niebieskiej masy, która <laughs> w ogóle ma prawie identyczny kolor jak moje paznokcie. Najpierw oczywiście rozgrzeję masę, bo inaczej się kruszy. Jak rozgrzewałam tą masę, to nie mogłam przestać jej wąchać, tak pięknie pachnie. Biała i żółta tak nie za bardzo, ale ta niebieska jest niesamowita. Teraz zrobię dwa zielone listki, a zielony zrobię z równych porcji żółtego i niebieskiego. Te listki zawsze tak ładnie wychodzą. No i teraz muszę zrobić taki jeszcze jeden. Z czerwonej masy zrobię dwie truskawki. Ona też pięknie pachnie, tak jak ta niebieska.
I piękna truskaweczka numer 1. I tu jest truskawka numer 2. Teraz w końcu czas na różowe gofry, więc wezmę białą masę i dodam do niej odrobinę czerwonej. Myślę, że taki kolor jest ok. Teraz pryskam foremkę znowu. Ale piękny gofer, gofer, gofr. No i super, zobaczcie, jaki śliczny. Teraz muszę zrobić kolor brązowy, więc użyję równych porcji żółtego i niebieskiego i dosłownie odrobinki czerwonego. Nigdy nie byłam fanką tego ich brązowego koloru, bo dla mnie to wygląda troszeczkę bardziej jak szary. Ale załóżmy, że to już jest ten kolor. I teraz muszę zrobić dwie takie formy. Szczerze mówiąc nie wiem, co to jest, ale coś w stylu pewnie biszkoptu. Bardziej to przypomina kawałek drewna niż jakieś ciastko, no ale nie będę wybrzydzać. Zobaczcie, jak drewno. I teraz została ostatnia rzecz do odciśnięcia, czyli babeczka. I tak wygląda babeczka. To są wszystkie elementy, które już zdążyłam odcisnąć i teraz wystarczy je połączyć. Przyznam, że jest tego naprawdę sporo. Najpierw zrobię makaroniki, czyli biorę sobie jeden kolor ciastka. Do tego będzie jedna bita śmietana albo jakieś tam nadzienie. I teraz na jedną część trzeba położyć ten krem i docisnąć go trochę. I teraz nakładam na to drugą część. I ma być właśnie tak trochę z jednej strony bardziej płasko. Pokazują, że trzeba tak dokręcać troszeczkę, żeby się lepiej zlepiły ze sobą. Czyli żółty makaronik jest skończony. I teraz tutaj mam składniki na niebieski. I robię dokładnie tak samo. Ale on ładnie pachnie. I teraz na samą górę doczepiam bitą śmietanę. Teraz mam składniki na różowego gofra. Odwracam go do góry nogami i tutaj tak samo kładę ten krem. To w tym wypadku to jest na pewno bita śmietana. Ładnie przyklejam i tutaj znowu też będzie taki półotwarty.
Ale ten goferek jest śliczny. I teraz na ozdobę ma być listek. Nie wiem, co to mają być te kulki, ale miały być żółte. Więc proszę bardzo. I druga może tutaj. I goferek zrobiony. Teraz czas na babeczkę. Bananek. I jeszcze gdzieś tu upchnę listek. Może jakoś tak. Mam nadzieję, że to wszystko będzie się trzymać. I teraz na koniec zostało to ciastko, które nie mam <laughs> pojęcia czym jest. Tutaj ma być to tak, że jedna część z tego i drugi kawałek ma być z części tego. Jakoś tak. Teraz na to idzie druga część. I teraz już zostały same dodatki. Więc tak, bita śmietana tutaj. Teraz truskawka. I druga bita śmietana. Zostało mi jeszcze kawałek tej białej masy od tej eklerki albo czegoś. I myślę, że mogę to dodać tutaj. Też będzie spoko. I teraz mamy nasze wszystkie słodycze. I oczywiście trzeba je ugotować, żeby stały się gumkami. I to jak to było w poprzednich zestawach, używamy znowu tego pudełka. Trzeba włożyć jedną gumkę i zalać ją wodą na około 1,5 cm nad nią. Zwykle to wychodzi mniej więcej do takiego załamania tutaj. I teraz takie otwarte pudełko wstawiamy mniej więcej na 4,5 minuty. Oczywiście jeśli macie mikrofalówki, to spokojnie możecie też ugotować te gumki normalnie w wodzie, tylko wtedy nie wiem, ile to będzie dokładnie czasu, ale możecie sprawdzać metodą prób i błędów. I teraz w czasie, kiedy gotuje nam się gumka, powycinam te wzory papierków na słodycze. I teraz gumki można już poukładać na tych podstawkach. Na żółtą idzie niebieski makaronik, na niebieską idzie żółty makaronik i na różową babeczkę. Teraz do tej podstawki mamy tu eklerkę albo coś takiego i na gofra taką. A teraz jak zwykle sprawdzę, czy te gumki działają. Przetestuję tutaj i kredkę, i ołówek.
Ale podejrzewam, że tak jak zwykle gumka zetrze ołówek, ale nie za bardzo już kredkę. Wykorzystam do tego babeczkę. Przyznam, że ciężko się nią ściera, bo ma tyle rzeczy na sobie. O! O nie! O nie, odpadło! Nose! Właśnie tak coś czułam, że ona jest taka niestabilna. I jak widzicie, średnio sobie radzi ze ścieraniem. Nawet ołówka, chyba że jakiś dziwny ołówek. A co do kredki, no to tym bardziej nie. Ja uważam, że to mega słabizna w ogóle. Może nowa seria jest jakaś taka gorsza? Nie wiem sama. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która z tych gumek podobała się Wam najbardziej. Pamiętajcie, żeby obserwować mojego Instagrama i polajkować Facebooka, a tymczasem kliknijcie sobie w ten film i oglądajcie dalej. Trzymajcie się ciepło, pa pa!